Witajcie na moim pierwszym odcinku na tym kanale. Dzisiaj pokażę wszystkie moje mrówki, które mam. Więc zaczynajmy. Pierwsze mrówki to są Solenopsis fugax. Połączyłem dwie królowe. Czy mają potomstwo, nie wiem. Dałem tam miodu i nogę karaczana. Nie wiem, czy jadły, bo dałem im, nie patrzyłem się. Czekam na potomstwo. Miałem je pojedynczo, ale nie miały jajek, więc połączyłem je. Może, może coś się z nimi uda, no. Więc idziemy do kolejnej kolonii. Kolejnymi mrówkami jest Tetramorium S P, bo nie wiem, nie wiem jakie za bardzo są. Widać, tutaj jest larwa i tam widać też jakieś jajka pojedyncze. Też królowa jadła to karaczana. One, one są same wychodzą z tego sreberka, bo ja tego tam nie wpychałem. Miodek wypiłem, bo też był na tym, na sreberku. <clears throat> Bliżej może dam. Jest widać jedna robotnica. Była, były dwie, ale jedna zdechła, bo się utopiła w miodzie. O, tu widać, chyba tam są cztery jajeczka. I nic więcej mają. Idziemy do następnej. A teraz Formica fusca. Ma tam chyba raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć robotnic. A dwie były dokładane z innej, z innej tej kolonii w ogóle mrówek. Znaleźli, znalazłem w lesie poczwarki, pod koro były. Wziąłem sobie kilka. Widać, królowa jest gruba, ale nie wiem czemu. Jak, jak będziecie to ten, widzicie, nie ma jajek, nic. Więc napiszcie w komentarzach, dlaczego tak jest. Już zimowałem je i nie wiem, czemu tych jajek nie mają już. Zimowania wziąłem dwa, dwa tygodnie temu, coś takiego. Miesiąc, ponad, nie no, miesiąc je zimowałem. Ta ostrość, o. Są ładne, ale no co poradzę, no nie mają jajek. Tylko te pierwsze, pierwsze potomstwo jest wyprowadzone, tam ile to jest robotnic tego pierwszego? Cztery robot, pięć robotnic. Raz, już policzę, raz, dwa, trzy, pięć robotnic tych, tych. Z pierwszego potomstwa, z pierwszych jajek. No i więcej nie ma, tylko jedna, jedna jest jednak ten. Mm, z poczwarek tych dołożonych. I lecimy do następnej. Teraz mam Campon... Jezu, Camponotus. Formica Rufibarbis. Też to jest, to jest robot, to jest, no nie wiem, czy to jest żołnierz, czy robotnica dołożona właśnie też z lasu, tam ten, w ko-, by miał kopiec i nosił normalnie sobie poczwarki. To wziąłem i jej dołożyłem. Jajek też nie, nie noszą, te formiki jakieś, nie wiem, dziwne są. Więc możecie napisać w komentarzu, dlaczego tak się dzieje. Też się zimowałem. Idziemy do następnych. I teraz Solasius yy, N. Czyli no, nie będę wymawiał tą tytułu, bo mogę mi, mogę mi zbanować konto.
O, zaśmieciły wszystko. Mają od groma larw. Nie wiem, jest tam z dwadzieścia robotnic. Są większe larwy, niedługo będą pewnie poczwarki. O, teraz lepiej widać. Widać tam odwłok królowej. Ale tak ubrudziły tą próbówkę, że nie wiem, są takie brudasy. Też naspały z areny. Było tego, tego dużo całkiem, tego, z tego, z tego drewna kawałka, tych kawałeczków. Zabrały z tego do tego. Idziemy do następnej kolonii. Tu jest Formica cinerea. Też, też nie mają jajek. Nie wiem, co się dzieje. Też królowo. Jest trochę tych robotnic. Też było, większość było dokładanych, jest tam swoich trochę. <clears throat> Ale tak naprawdę większość dokładanych, bo tam widać zjadł kawałki karaczanów. Co zakopały trochę. Widać, są grube, królowa też, też je. Ale jajek nie mają, nie wiem, co się z nimi dzieje. Więc no, do następnych próbek nie wiem, bo tu nie ma nic ciekawego, tylko siedzę do tych próbów. Teraz mam tutaj mój Messor Barbarus. Wiem, że może trochę za, za duże te formikarium, ale no. Był kryzys, bo miał roztocza i po prostu przeniósł się do tego, znaczy no podłączyłem, nie, co ja zrobiłem? A, bo były większe na arenie i przekładałem je na, te, tutaj do tego pudełka. Pusto jest, ale zmienię im niedługo na, żeby miało piasek, to wszystko. Poprzekładałem je pojedynczo i jak widać siedzą w tym, w tym formikarium, mają tam jakieś jajka, larwy. No i co? Tutaj jak widać taki większy major. On niestety nie ma dwóch nóg, ale tu też jakiś siedzi. O, tu widać majora jakiegoś. Pulsowane to terrarium. O, królowej nie, nie widać. Teraz poszukam. O, tu jest. Tu jest królowa. Widać i ten odwłok. Kawałek. Więc no, idziemy na następny mrówek. I teraz jest to moja przedostatnia kolonia. Są to Camponotus fallax. O, jest. Widać królowo. O, czekajcie. Tak wezmę. Widać królowo, mają tam od groma larw. Też je widać. O, o, też ładnie widać. Są tam trzy majory. Są one bardzo ładne, ale nie wiem czemu się bardzo wolno rozwijają te larwy, jak na to ten. Były w stagnacji, dałem im do zimowania. I właśnie w, mm, z tej stagnacji zeszły i rosną powoli. Są bardzo ładne mrówki to są, ale no miałem, miałem chyba są dwie poczwarki na początku, a mam już przez trzy cztery miesiące, więc to i one dalej są takie małe te larwy niektóre.
Jak na razie jajek nie znosi, ale i tak nie ma po co na razie jajek znosi, bo i tak potomstwa dużo mają. O, tu widać, największy major jest. No to minor, nie wiem, czy to jest major, czy to minor. Prawdopodobnie minor, bo to, to też duży jest. No, idziemy do następnych mrówek. Do ostatnich. Są to Camponotus nicobarensis. Czepimy taką samoróbkę, żeby miało ciemno. O. Jak na razie jest ich mało. Ale postaram się zrobić tak, żeby było ich jak najwięcej. Jest tu widać larwa. Królowa jest napchana. O, tam widać jakieś poczwarki, trzy nawet. Też larwy i nie no, jajka nie zobaczę. Znaczy, no nie, nie wiem, gdzie to jest. Są larwy widać, no raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No jest trochę larw, no. I to doszły właśnie dwie nowe poczwarki. Się przepoczwarzyły z larw. A nawet nie wiem, czy trzecia nie jest tam. Nie, to jest larwa chyba dalej. Jeszcze. Ale no co, niedługo się wykluje, pewnie robotnice będzie jeszcze ich więcej. Na razie ich jest jedenaście. No widać, tutaj się karmią. To się nazywa tryfalakcja chyba. Mrówek. Ale królowa jest taka piękna. Nie wiem, chyba nie będzie tego jajka. Nie, nie znajdę. Więc są moje ostatnie mrówki. Ale najprawdopodobniej będę robił takie aktualizacje co, co tydzień będę pewnie robił filmiki, ale co tak, no pewnie też co tydzień będę robił takie karmienie mrówek, a za nie wiem ile pokażę wam moje, o, ptaszniki. Więc no, widzimy się w następnych aktualizacjach. Czekajcie, ja jednak jajka znalazłem. Patrzcie. Było, było dzisiaj jeszcze jedno jajko. No ta robotnica zasłania. Normalnie, w... Obaczcie, cztery, cztery jajka chyba są. Ale się cieszę. Było dzisiaj jedno jeszcze. O.